Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Dynamiczne ciosy! Tak jest! Uważaj! Uważaj! Dystans! Tak jest! Dziobiesz! Dziobiesz! Uważaj! Będzie wchodził! Będzie wchodził, bo przegrywa! Będzie wchodził! Tak jest! Dystans! Jest! Wróć! Dobrze!
Klej się, klej się do niego, nie daj się obrócić.
Dopinamy za piszczel, dopinaj tylko! Docisk! Daj! Zrywaj! Zrywaj, jak się nie da!
Obinne biodra i dopinaj
Uważaj na nogi, tylko nogami!
Do balanki możemy przepiąć! Tak jest, dawaj, dawaj, dawaj. Masz to, jest prawy, dawaj. Łap za piszczel i za głowę, trzymaj za głowę, trzymaj jego głowę.
Zadaj do środka, Kuba! Daj ten łokieć do środka!
Łapcie za piętę i do środki, za nogę pod piętę, pod kolanem!
Nie ma nic!
Dobra, znowu to samo, próbujemy, lecimy.
Ciśnie na niego! Ciosy!
Nogami, dopnijmy ten Kręcisz, kręcisz, uspokój, próbuj swoje.
Pozycję! Albo do góry, do trójki wstawaj! Głowa do góry! Głowa do góry!
Balachę szukaj, będzie stawał, będzie się podnosił, próbuj Będzie to, dawaj, dawaj, dawaj.
Tak jest!
Odbuduj, odbuduj. Budujesz od nowa. Garda od nowa, dawaj, dawaj, dawaj.
Do półgardy, tak jest! Kontrola, do mocnej jak się da! Ciosy, ciosy!
Półtorej minuty minęło. Pracuj dalej, po tyle.
Ciosy! Tak jest!
Przejść. Pracuj, odbuduj gardę. Odbuduj gardę.
Dobrze, bark, prawy bark wbijaj! Dobrze! Nie uważaj! Żeby się na plecy, żeby
Znowu uderza żebra!
Ciosy na dół! Ciosy mocne!
Tak jest!
Dwie minuty! Zostało dwie minuty.
Artur, pracuj tak jak wcześniej, gardą, wysoko nóżki, podchodzą cały czas wysoko i go straszysz. Ale nie tak, nie możesz sobie dać wykluczać od razu. Wysoko kolano do siebie.
Garda! Krótki trójkąt nogami! Tak jest! Ciosy na dół, lewą ręką, tak jest! Nie ma, uważaj, żeby nie było słupa.
Artur, półtorej minuty, musisz coś robić.
Przegrywa. Artur, dawaj, wstajemy do góry. Wstajemy albo kończymy z dołu coś, dawaj.
Przejdź do bocznej jak się da.
Kręcimy za nim znowu, wstamy! pięćdziesiąt sekund, Alan!
Kolano, ręki mu do kolana. Prawym kolanem teraz przejdź. Prawym kolankiem przejdź, tak jest! Blisko prawy
Musisz odbudować coś, łapiesz jakąś bazę. Łapiesz, brama musi być. Ręka na szyję.
Blisko! Blisko biodra! Blisko!
Na niego, tak jest, dawaj na niego, Mansur! Dawaj na niego! Dawaj! Na niego, dawaj! Dawaj na niego, wyciągaj łapkę do siebie! Do niego! Dawaj, dawaj! Ej, Mansur, czterdzieści sekund! czterdzieści sekund! Dawaj, masz!
Bijemy, nie bijemy się, bijemy!
Mansur, przegrywasz tak czy siak! Musisz iść
Dawaj do piłki! Tak jest!
Biodra bokiem, Alan! Biodra bokiem!
Oddalaj ciosy!
Próbuj gardę.
Ciosy!
dziesięć sekund!
Wygrana!
Stop, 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 stop.